Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku teleturniej Grasz czy nie grasz? W dzisiejszym odcinku zajmiemy się no nie do końca oczywistym rodowodem formatu Deal or No Deal, gdyż no, jak wszyscy wiedzą, przynajmniej wszyscy, którzy się interesują teleturniejami, Deal or No Deal to jest format, który bazuje na holenderskim teleturnieju Miljoenenjacht, nadawanym od listopada roku 2000 na różnych holenderskich stacjach telewizyjnych. No ale tak się składa, że no rodowód teleturnieju Grasz czy nie grasz jest trochę bardziej skomplikowany. W każdym razie i zaczyna się nie w Holandii, jak wszyscy myślą, ale w Niemczech, tak. Albowiem 30 kwietnia 2000 roku telewizja Sat1, która później w latach 2004-2015 emitowała trzy niemieckie wersje Grasz czy nie grasz, odpaliła teleturniej o nazwie Die Chance deines Lebens. Die Chance deines Lebens. Czyli w wolnym tłumaczeniu na polski życiowa szansa. Tyle, że no z tą naszą życiową szansą nie ma nic wspólnego. W każdym razie ten teleturniej Die Chance deines Lebens był nadawany na antenie Sat1 od 30 kwietnia do 18 grudnia 2000 roku. W dwóch sezonach po 3 odcinki każdy. Każdy był na żywo, trwał od 2 do 2,5 godziny i w każdym brało udział po 1000 zawodników. 1000 zawodników każdego wieczoru. Byli podzieleni na 10 sekcji po 100 osób. No i przez kilka rund rywalizowali ze sobą o wejście do finału. No a w finale było coś takiego, że dostawali 7 pytań. No i żeby wygrać główną nagrodę, czyli 10 milionów niemieckich marek, musieli odpowiedzieć 7 razy prawidłowo. Jeżeli odpowiedzieli źle chociaż raz, wtedy nagroda malała. Za 6 odpowiedzi prawidłowych było milion marek, za 5 pół miliona, za 4 250 tysięcy, za 3 100 tysięcy, za 2 50 tysięcy i za 1 25 tysięcy marek w finale. No oczywiście za 0 to 0. No a tak się składa, że ten teleturniej zaadoptowały dwa kraje. Pierwszym z nich była Holandia. W roku 2000 w listopadzie holenderską wersją tego teleturnieju okazał się teleturniej miljoenenjacht, czyli pierwowzór Deal or No Deal, czyli grasz czy nie grasz. No ale jeszcze tak wracając właśnie do tego niemieckiego Die Chance deines Lebens, to należy powiedzieć, że ten teleturniej miał taką samą czołówkę. Praktycznie taką samą czołówkę jak polska wersja Grasz czy nie grasz w latach 2005-2006, czyli w tym pierwszym sezonie.
No ale wracając do Holandii, Holendrzy kupili format i zaadoptowali go jako miljoenenjacht od listopada 2000 roku. Co ciekawe, w 2001 ten teleturniej trafił również do Hiszpanii pod nazwą Una vez en la vida, czyli raz w życiu, w wolnym tłumaczeniu na polski raz w życiu. I w Hiszpanii, w hiszpańskiej wersji na antenie Antena 3, telewizji Antena 3, gra toczyła się o 210 milionów ówczesnych hiszpańskich peset. No ale wracając do Holandii, to w Holandii również przez pierwsze 2 lata, czyli do 2002 roku, format wyglądał tak samo jak w tym niemieckim teleturnieju, czyli grało 1000 zawodników, no i przez kilka rund grali do siebie, odpowiadali na pytania i w finale grali o 10 milionów guldenów ówczesnych holenderskich. No tyle, że drabinka tym się różniła, że każda zła odpowiedź skreślała 1 0, czyli za 6 odpowiedzi było milion guldenów, za 5 100 tysięcy, za 4 10 tysięcy, za 3 1000, za 2 100, za 1 10 guldenów, no i ale jeżeli ktoś nie odpowiedział wcale, to wygrał 1 gulden, czyli skromnie. No i finał, tak wyglądał finał miljoenenjacht od roku 2000 do 2002. W grudniu 2002 roku finał zreformowano i wówczas ten jeden szczęśliwiec z 1000, wchodząc do finału, mógł sobie wybrać po raz pierwszy w historii jedną z 26 walizek. Tak jest, walizki w miljoenenjacht wprowadzono w roku 2002, konkretnie w grudniu 2002 roku. No i właśnie, bo wiecie, który kraj kupił pierwszy licencję na Deal or No Deal oficjalnie? Australia. Australijczycy wykorzystali ten format od roku 2003. I właśnie to był pierwszy kraj, który kupił licencję z walizkami. Ponieważ ten finał z walizkami dał początek formatowi Deal or No Deal. Praktycznie, czyli jakby to podsumować. Holenderska wersja niemieckiego teleturnieju holenderska wersja niemieckiego teleturnieju po zreformowaniu finału dała początek międzynarodowemu formatowi, który miał swoje wersje i ma nadal w ponad 80 krajach. Tak to wygląda. Tak wygląda <laughs> rodowód teleturnieju Grasz czy nie grasz. No i właśnie ta pierwsza, jeśli chodzi o polską wersję Grasz czy nie grasz, to pierwsza wersja w latach 2005-2006 to był taki miks zasad niemiecko-holenderskich na właśnie 2006-2007 to był taki miks holendersko-amerykański, można powiedzieć. Tak to wyglądało, jeśli chodzi o rodowód teleturnieju Grasz czy nie grasz. Mam nadzieję, że ta rozkmina Wam się podobała. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.